15 lutego w Muzeum Dom Rodziny Pileckich w Ostrowi Mazowieckiej odbyło się kolejne czytanie performatywne Raportu Witolda. Uczniowie ostrowskich szkół, Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika, Zespołu Szkół nr 1 imienia Witolda Pileckiego, Zespołu Szkół nr 2 imienia Powstańców Styczniowych oraz Technikum Lotniczego w Nagoszewie i Centrum Kształcenia Rolniczego w Starym Lubiejewie do wydarzenia przygotowywali się pod kierunkiem Piotra Trentowskiego.
Rok 1940, szczególnie jesień, dał się we znaki więźniom Oświęcima ciągłymi deszczami. Szczególnie w czasie apelów, apel z deszczem stał się chronicznym zjawiskiem. Nawet w dzień, który można by było do pogodnych zaliczyć, mokli na apelu wszyscy ci, którzy pracowali przez cały dzień w polu, jak i co pracowali pod dachem. Do pracy pod dachem przede wszystkim dostały się stare numery, to znaczy ci, którzy przed nami 2 lub najwyżej 3 miesiące przyjechali.
Z początku mieliśmy takich dwóch. Bruno i Leo, więźniowie, dwóch drani, przed którymi trzęśli się wszyscy ze strachu, mordujący na oczach wszystkich, jednym czasem uderzeniem kija lub pięści. Prawdziwe nazwisko pierwszego, Bronisław Brodniewicz, drugiego, Leon Wieczorek. Dwóch eks-Polaków na służbie niemieckiej, ubrani inaczej niż wszyscy, w długich butach, granatowych spodniach, kurtkach i także beretach. Czarna opaska na lewym ramieniu z białym napisem. Stanowili ciemną parę, często chodząc razem. Wszystkie te jednak władze wewnątrz obozu, rekrutujące się z ludzi za drutami, proch zamiatały przed każdym SS-manem, na pytanie którego odpowiadali dopiero po zdjęciu czapki, stojąc na baczność.
Raport Witolda to dokument o wielkiej wartości historycznej. Unikatowe świadectwo barbarzyństwa niemieckiego okupanta ziem polskich podczas II wojny światowej. Unikatowe, bo jedno z pierwszych, jakie wydostało się z pilnie strzeżonego obozu zagłady, a także dlatego, że zostało spisane przez naocznego świadka, który znalazł się tam celowo i dobrowolnie.
Do SK w tamtym okresie szli wszyscy Żydzi, księża i niektórzy Polacy za sprawę dowiedzione. Krankenmann miał obowiązek wykańczać możliwie prędko przydzielanych mu prawie codziennie haftlingów. Widocznie charakter tego człowieka szedł po linii włożonych nań obowiązków. Jeśli się ktoś nieopatrznie wysunął parę centymetrów nadmiernie w przód, Krankenmann wbijał w brzuch ofiary w prawym rękawie noszony nóż. Ten, kto przez zbytnią ostrożność cofnął się trochę za wiele do tyłu, otrzymał od przebiegającego szeregi kata cios nożem w nerki.
Widok padającego człowieka, kopiącego nogami piasek i wydającego jęki, wściekł Krankenmana. Wskakiwał nogami na klatkę piersiową, kopał w nerki, w narządy płciowe. Wykańczał jak najprędzej. Zmuszał do milczenia. Nas ten widok przenikał jakby prądem.
Czytanie performatywne raportu Witolda było dla zebranych poruszającym przeżyciem. Młodzież z dużym wyczuciem i zrozumieniem podeszła do interpretacji tego niezwykle trudnego i wartościowego tekstu.
Otto. Niemiec, który nigdy Polaka nie uderzył. Z tytułu swego urzędu on przydzielał do pracy poszczególnych więźniów. On był odpowiedzialny za obsadzenie poszczególnych komand pracownikami. Stojąc na łuku koła najwięcej do bramy zbliżonym, spostrzegłem, że Otto pędzi biegiem wprost na nas. Instynktownie podsunąłem się jeszcze bliżej. Arbeitsdienst wpadł zakłopotany wprost na mnie. Vielleicht bist du ein Ofensetzer? Jawohl, ich bin ein Ofensetzer, odparłem bez namysłu. Aber ein guter Meister? Gewiss, gewiss ein guter Meister. Also schnell! Kazał mi wziąć jeszcze czterech z koła i galopem pędzić za nim. Do bramy pod blokiem. Dali nam wiadra, kielnie, młotek murarski, wapno i cała nasza piątka stanęła wyrównana przed pulpitem Lagerführera, którym był wtedy Fryć. Dopiero spojrzałem po twarzach przygodnych towarzyszy moich. Żadnego z nich nie znałem. W jednym z domków w miasteczku właściciel mieszkania, jakiś esesman przemówił, chociaż po niemiecku, lecz ludzkim językiem, co mnie już dziwnym się wydawało. Zapytał, kto jest głównym majstrem i po tym mnie wyjaśnił, że on likwiduje kuchnię. Tu przyjdzie jego żona, on chce przenieść płytę kaflową tu, a tamten piecyk do tamtego pokoju. Powiedział też, że będzie przychodzić tu codziennie obejrzeć pracę. I poszedł. Sprawdziłem, czy ktokolwiek z kolegów nie zna się na piecach. Gdy okazało się, że nikt, odprawiłem wtedy całą czwórkę do noszenia wody, kopania gliny, rozrabiania itp.
Zostałem sam przed zadaniem z piecami, lecz nie o piece chodziło. Jak to? Więc jest świat nadal i ludzie żyją, jak żyli dotychczas? Tu domki, ogródki, kwiaty i dzieci, radosne głosy, zabawy. A tuż obok piekło, mordownia, przekreślanie wszystkiego, co ludzkie, co dobre.
Tam tenże SS-man jest katem, oprawcą. Tutaj udaje człowieka. Gdzież więc jest prawda? Tam czy też tutaj?
Po zakończeniu czytania głos zabrał Piotr Trentowski, który podziękował zebranym za uczestnictwo i wysłuchanie przygotowanych fragmentów raportu Pileckiego.
I w ten sposób staraliśmy się poprzez niektóre elementy scenografii czy emocji oddać ten klimat, który tak naprawdę ta młodzież poczuła. To pracowaliśmy nad tym w ten sposób, że bardzo dużo pomysłów rzucali właśnie oni. Także.
Do uczestniczących w wydarzeniu zwróciła się także dyrektor muzeum Karolina Kolbuszewska.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję panu Piotrowi, Paulinie Iwanowskiej z zespołu muzeum, która koordynuje ten projekt kolejny raz, oraz wszystkim uczniom 5 szkół ponadpodstawowych. I myślę, że to jest też klucz do tego, co chcemy pokazać, że na co dzień spotykacie się w zupełnie innych murach, w zupełnie innych miejscach, czasem nawet w różnych miejscowościach, tak, bo tak naprawdę są tu uczniowie szkół z 3 różnych miejscowości, a tutaj tworzycie coś razem, tworzycie coś wspólnie. I bardzo dziękujemy Wam za tę pracę. Mamy nadzieję, że w pewien sposób rozwijacie też swoje talenty, bo chcemy, żeby muzeum też było miejscem, w którym rozwijamy swoje talenty. Tak jak w działaniach muzeum zobaczycie odzwierciedlenie różnych pasji pracowników muzeum, tak chcemy, żeby te pasje uczniów lokalnej społeczności też w muzeum mogły być rozwijane pod fantastycznym, profesjonalnym kierunkiem.
W podziękowaniu za udział w czytaniu raportu młodzież z rąk dyrektor muzeum otrzymała imienne dyplomy.